Witajcie, kochani seniorzy. Dzisiejsze zajęcia chcielibyśmy poświęcić zwyrodnieniom odcinka lędźwiowego kręgosłupa, bo one są najczęstszą przyczyną bólu pleców. Występują u co drugiej osoby powyżej 40 roku życia, a powyżej 50 roku życia badania mówią, że nawet dotyczą 70% populacji osób dorosłych. Zatem, jeśli możemy zadbać o swój kręgosłup, wzmocnić go, ustabilizować, to powinniśmy podjąć działania jak najszybciej. Przepuklina krążka międzykręgowego, która występuje w odcinku lędźwiowym, drażni nasze nerwy. Powoduje tak zwaną rwę kulszową i kto doświadczył tego bólu, wie, jak jest on ogromny. Dzisiejsze zajęcia poprowadzi Igor i myślę, że warto poświęcić im czas i zadbać o swój kręgosłup. Powodzenia!
Dzień dobry, z tej strony Igor. Zapraszam na filmik z ćwiczeniami, które są odpowiedzią na propozycje, które napłynęły do nas od niektórych z Państwa. Wykonamy ćwiczenia, które powinny pozytywnie wpłynąć na nasz kręgosłup i przeciwdziałać m.in. rwie kulszowej. Na początku jednak przejdźmy do rozgrzewki. Trochę pomaszerujemy, ale w ramach urozmaicenia będziemy potrzebowali także małą piłkę albo na przykład kulkę zrobioną z papieru. Wykonujemy marsz w miejscu z jednoczesną pracą rąk, a ta piłeczka będzie nam teraz potrzebna do wymachów i przekładania ją między rękami. Można zrobić kilka wymachów jak przy marszu i przekładamy piłkę. Swobodny marsz. Możemy trochę przyspieszyć. Teraz nie przestajemy maszerować, a piłkę przenosimy dookoła bioder. Krążymy kilka razy w jedną, w drugą. Jeszcze parę przerzutów. To już troszkę trudniejsze zadanie, ale spróbujemy to skoordynować, połączyć. Delikatne przerzuty z ręki do ręki.
3, 2, 1, stop. Ok, świetnie. Przechodzimy do części głównej. Problem rwy kulszowej jest dosyć powszechny. Najczęściej charakteryzuje się bólem w odcinku lędźwiowym kręgosłupa. Dlatego zaczniemy wykonywać ćwiczenia, które powinny usprawnić właśnie ten odcinek oraz wzmocnić m.in. mięśnie naszego brzucha. Pamiętajmy, że jeżeli przy wykonywaniu jakiegokolwiek z ćwiczeń odczuwamy ból, to należy takie ćwiczenie przerwać albo wykonywać je do takiego zakresu, gdzie tego bólu nie odczuwamy. Teraz przejdziemy sobie do pozycji niskich, bo właśnie w takich będziemy dzisiaj głównie ćwiczyć. W tym celu, żeby zrobić to w sposób bezpieczny, będziemy potrzebować sobie krzesła. Chwytamy za oparcie, schodzimy do klęku jednonóż. Teraz dokładamy drugą nogę, jesteśmy w klęku prostym, krzesełko możemy sobie nieco odsunąć. Przechodzimy do podporu, a następnie przechodzimy do leżenia, siadu, a następnie do leżenia. Wykonywać będziemy ćwiczenie właśnie w leżeniu tyłem. Ręce są wzdłuż tułowia, stopy oparte o podłoże. Będziemy wykonywali napięcia brzucha i będziemy wciskać niejako pępek do podłoża. Wciskamy odcinek też cały lędźwiowy w sumie kręgosłupa do podłoża. Wytrzymujemy w takiej pozycji 3 sekundy, a następnie rozluźniamy. Czyli staramy się napiąć brzuch, docisnąć odcinek lędźwiowy kręgosłupa do podłoża, przytrzymać 3 sekundy i rozluźnić. Napinamy brzuch, wciskamy odcinek lędźwiowy do podłoża i rozluźniamy. Napinamy brzuch i rozluźniamy. Nie zapominamy o oddechu. Napinamy brzuch, wydech, rozluźniamy. Jeszcze raz. Napinamy brzuch, wciskamy odcinek lędźwiowy do podłoża i rozluźniamy. Super. Następne ćwiczenie będzie także w pozycji leżącej.
Jedna noga będzie wyprostowana, druga będzie zgięta w stawie kolanowym. Chwytamy ją sobie obiema rękami. Będziemy wykonywali zgięcia stopy grzbietowej i podeszwowe, właśnie tej nogi, która jest wyprostowana, około 10-12 sekund i zmiana ćwiczącej nogi. Pokażę, zobaczcie, są to zgięcia grzbietowe i podeszwowe z delikatnym zatrzymaniem. Tutaj także nie zapominamy właśnie o wciskaniu odcinka lędźwiowego do podłoża, o tej stabilizacji właśnie tego odcinka oraz napinaniu właśnie tutaj i pracy łydki. Tu jeszcze 2 sekundy. Zmienimy nogę i pracujemy. Zgięcia podeszwowe i grzbietowe. Nogi, która jest wyprostowana i leży na podłodze. Napinamy łydkę. 4, 3, 2, 1. I jeszcze raz zmienimy nogę. Oddychamy. Brzuch napięty. Zmiana nogi. Odcinek lędźwiowy kręgosłupa cały czas oparty o podłoże. Myślimy też o nim. 2, 1 i stop. Rewelacja. Nadal pozycja leżąca na plecach. Nogi zgięte w stawach kolanowych, ręce wzdłuż tułowia. Zadaniem będzie rotacja całych kończyn dolnych nóg, raz na jedną, raz na drugą stronę. Wykonujemy też to ćwiczenie właśnie do takiego optymalnego zakresu, gdzie nie ma bólu, nie odczuwamy tego bólu. Pokażę. Ręce troszkę szerzej rozłożone i raz w jedną rotujemy, raz w drugą stronę nogi. Gotowi? Start! Kładziemy nogi tak naprawdę na podłogę raz po jednej, raz po drugiej stronie, z zatrzymaniem.
I jeszcze po razie. Dobra. Następne zadanie będzie w podporze przodem, dlatego przechodzimy do podporu. Podpór przodem. Naszym ruchem będzie ruch kolana do łokcia. Prawe kolano do prawego łokcia, a następnie wyprost nogi w tył. I tak 4 razy. I zmiana nogi. Jeszcze raz. Ok. Lewa noga do łokcia i prostujemy. Tutaj napinamy pośladek przy tym wyproście. Ok, jeszcze raz prawa. A oprócz napinania pośladka stabilizujemy właśnie nasz kręgosłup. Pracuje odcinek lędźwiowy i oczywiście nasze ręce. Wzmacniamy siłę naszych rąk. Jeszcze raz lewa. Ok. Wracamy do leżenia tyłem na plecach. Nogi będą zgięte w kolanach, ale uniesione także do góry. Ja na razie pokażę. Ręce są wyprostowane i skierowane również tutaj do góry. Można powiedzieć, że patrzą w sufit. I będziemy wykonywali przenosy ręki na przemian, raz jednej, raz drugiej za głowę. Wtedy będzie wykonywany wydech, a przy wznosie ręki do góry będzie wykonywany wdech nosem. I będzie na przemian raz jedna, raz druga ręka pracować. Oprócz tego pamiętajmy o właśnie kontroli odcinka lędźwiowego kręgosłupa, który ma być właśnie znowu dociśnięty do podłogi. Jeżeli jesteśmy gotowi, ruszamy.
Jeszcze kilka sekund. Brzuch napięty. Super. Teraz przejdziemy do leżenia przodem na brzuchu. Głowa będzie oparta na dłoniach. A naszym zadaniem będzie oderwanie pępka od podłoża, ale za pomocą napięcia samego brzucha. Można powiedzieć, że chcemy go wciągnąć poprzez napięcie. I tak będziemy wykonywali to napięcie przez 3 sekundy, a następnie będziemy rozluźniać. Ważne, żeby w tym ćwiczeniu nie podnosić pośladków, a kolce biodrowe nie odrywają się także od podłoża. Pracujemy z samym napięciem brzucha. Spróbujmy. Czyli napinamy brzuch, wciągamy pępek 3 sekundy i rozluźniamy. Napinamy, pępek wciągamy i rozluźniamy. I kładziemy już swobodnie wtedy brzuch na podłożu. Napinamy, wciągamy pępek i rozluźniamy. Napinamy i rozluźniamy. Jeszcze raz. Dobrze. Zostaniemy też w leżeniu przodem na brzuchu. Ręce teraz będą na wysokości klatki piersiowej. Tak jakbyśmy chcieli zrobić pompkę. I z tej pozycji będziemy wykonywać ruch oderwania klatki od podłoża, ale pamiętajmy, że tylko klatki, możemy troszkę podnieść resztę tułowia, ale tylko do takiego stopnia, żeby nasze znowu kolce biodrowe i pośladki się nie podnosiły, nie napinamy ich także, więc ruch wykonujemy tak naprawdę w niewielkim zakresie. Ja będę rozliczał do 3, w takim tempie wchodzimy do góry, raz, dwa, trzy i tak samo do 3 sekund odliczę i będziemy zjeżdżać w dół. Zaczynamy.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ok, jeszcze. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ok, świetnie. Zrealizowaliśmy nasz główny cel, ale przejdźmy do siadu prostego, tak żeby od razu nie wstawać, żeby na przykład nie zakręciło nam się w głowie. Więc siad prosty i wykonujemy kilka oddechów. Wdech nosem, wydech ustami, z pracą ramion, właśnie w siadzie prostym, w taki sposób. Teraz wspólnie. Głębokie wdechy i wydechy. I ostatni. W porządku. Teraz przechodzimy na kolana, do podporu. I tak jak było na jednym z filmików, który prezentowałem, zbliżamy się do krzesła. Ja sobie je tutaj delikatnie przesunę. Zbliżamy się do krzesła, kładziemy jedną rękę, drugą rękę. Jedną z nóg podnosimy, drugą dokładamy. Sobie przesunę krzesełko, siadamy na krześle. I też, żeby od razu nie wstawać, też na krzesełku wykonamy to samo ćwiczenie dwa razy, czyli wdech z rękami do góry i wydech w dół. Teraz możemy powoli wstać. To już wszystko w tym filmiku. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Myślę, że wykonane ćwiczenia przyniosą dobry efekt, ale oczywiście musimy pamiętać o systematyczności. Do zobaczenia w kolejnych nagraniach.